I oczywiście siemano, witam was w kolejnym odcinku z E A F C. Dzisiaj, czwartek, godzina osiemnasta, nagrody za Division Rivals. E, udało się wbić trzydzieści punktów, ale powiem wam, wczoraj wbicie dwóch winów to była największa katorga na świecie. Ludzie w drugiej lidze są tak spoceni, że po prostu nie da się w to przyjemnie grać. To jest straszne generalnie. No i widzieliście, FUT Champions lekko się wkurzyłem, no ale no co no. Jest jak jest, no ta pina jest przejebana. Bez zbędnego przedłużenia zapraszam was na Twitch T V slash Verni oraz Kick slash Verni. Oj, aż monitorem uderzyłem, ten, ten mik tego. No mikrofonem uderzyłem, no. A jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Przejdźmy sobie do, do meczu. Tak jak mówiłem, Liga druga, ulepszone nagrody, także trzydzieści tysięcy bodajże? Tak jest, trzydzieści tysięcy, jeden pik. Nie wiem, czemu pokasowali te piki. Ja lubiłem, to było fajne, ale jeden z trzech, osiemdziesiąt pięć plus brzmi całkiem przyjemnie, nie powiem, że nie. Także lecimy. Jeden z trzech, który by tu sobie wziąć? Weźmy sobie środ... O, Kobel, okej. Drugi też nic. I trzeci. O, mamy! Joga Bonito! Vitinha, Vitinha, tak! Tak, kurwa, tak! Jezus, ona chyba jest jeszcze coś warta, ta karta, ona jest piękna. O mój Boże, o mój Boże! Mega Big Win! Mega Big Win! Nie ma jej na rynku nawet! Ho, ho, ho! Witam pana, witam! Nie ma go nawet na rynku. Let's go! No jestem szczęśliwy, że mam pięćset osiemdziesiąt tysięcy monet. Czajcie to, jest tyle pitosu, mogę tyle rzeczy tam porobić. Kusi ten Dembele, ale zobaczymy, bo ten Openda jest całkiem dobry, chociaż jakiś zmiennik taki fajny też by się przydał. No dobra, lecimy sobie. Mega paczucha. Czy coś tu będzie? Nie ma walkoutu. S P, Serbia, Milinkovic, Savic. I myśliwy, o fajnie, jakieś ciekawe stroje, coś? Nie, chyba nie. I tysiąc monet, kurde, fajno. Dobra, kolejna paczuszka, weźmy sobie Team of the Week osiem trzy plus. No walkoutu nie ma. Hiszpania, Portugalia. Nie mam pojęcia. Co to jest? Gdzie obrońca? Boczny? A, o kurde, prawy pomocnik sześćdziesiąt strzałów. No, nie zawojujesz, kolego, nie zawojujesz. Trzy paczuszki do końca, dziesięć siedem pięć plus. Bez walkoutu prawa obrona, Australia. Chelsea? Kim ty jesteś? Carpenter. Sabrinka? Dobra, dwie najlepsze paczuszki przed nami. cztery, osiem, trzy plus, ale to jest wymienne, także cztery, osiem, trzy plus. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu. O wow, i Hiszpania. Grimaldo osiemdziesiąt cztery chyba. God damn it, to nie jest dobra paczka. No i cztery, osiem, pięć plus, chociaż walkout. Proszę. Proszę. I jest walkout. S P. Brazil, to jest Bruno Guimaraes. Tak jest. I Arsenal. Tam chyba nie ma nikogo dobrego, ale jeszcze może być babeczka, także to może być jakiś Odegaard, obstawiam.
Hello.
What the hell? What the hell? No dobra, takim składzikiem podejdźmy sobie do Division Rivals Vitinha. Proszę, bądź dobry. Naprawdę bądź dobry. No i pierwszy składzik. Borussia Dortmund. Co ciekawe, szanuję. Ostatnio grałem na... Chyba... Nie, na tym nie grałem. Na Division Rivals grałem. Działkę cały skład, cały skład z Legii. Podziwiam. Naprawdę podziwiam. Dawaj, Thuram! jeden zero, ale piękna akcja od tyłu. Ten Thuram musi być piękna karta. Oj. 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 Brawo. Oblak, to minimalne ruszenie nadal czasami pomaga. Dawaj, oj. No. No, no jak, no. To jakiś glitch, no czemu nie mogę mu odebrać? Ten A D M jest jakiś powalony pod tym względem. Mhm. Oj, brawo Kunde. Myślał, że się... No skór. Nie, no dobra. Jaki wylew mojej, z mojej strony. Co się dzieje? Trzeba się skupić trochę. Nie ogarniam, co się dzieje. Dawaj, Totti. dwa, dwa. Eee, ciężary są w tej grze generalnie. Oj, ale żem dał popis teraz. Dawaj, Totti! Kobel na posterunku. Czemu jemu takie podania wychodzą, a mi nie? Moje nie chcą przechodzić. Tragedia. cztery dwa. No. No i tak, cztery trzy. Udało się odebrać. Vamos, vamos. Te mecze są strasznie teraz długie. Znaczy w sensie dużo goli generalnie. W ogóle takie, takie nijakie te mecze. Nie wiem, czy wolę w sumie jak jest więcej goli. Przysięgam, że podawałem do Tottiego. Przysięgam, no. Dobrze, Totti. Totti, fineska, wyrównanie cztery cztery. Ale żem odwalił. Nie spodziewałem się, że to tak łatwo pójdzie. Ale no nie wiem, granie z konsolowcami, nie wiem, ten crossplay jest tak niedopracowany. Dobra, nie wiem, co ja robię w obronie. Ja nie wiem, po prostu jest jakiś wylew. Po co ja tą obroną w ogóle ruszam? Nikt nie rusza obroną, a ja stwierdziłem, muszę być lepszy i muszę obroną grać. To się nie opłaca.
Dawaj Openda. sześć pięć, mamy dziewięć minut na wyrównanie, czy się uda? Śmiem wątpić, wydaje mi się, że ziomek może grać na czas. Dawaj Totti. Totti, wyrównanie sześć sześć, osiemdziesiąta ósma minuta, pięknie po krótkim. No dobry ziomek był, no jeszcze takim składem. No ale to A I Defending, no robi robot. Ja szykujemy się, można w takimi składami przez to grać. Dobra, zrobiliśmy sobie piczek siedemdziesiąt osiem plus, także zobaczymy, może coś wpadnie na zakończenie? Kto wie? A ujawnijmy sobie od razu wszystko. Może, może coś mnie zaskoczy. osiemdziesiąt cztery, okej, jest foderek i chyba to tyle. No nie oczekiwałem za dużo, ale to i tak jest słabo. No i jeszcze paczuszka osiemdziesiąt pięć razy dwa, może tutaj, no ja, ja już jestem dzisiaj, dzisiaj zostałem połechtany ładnie. No i paczuszka, czy tu będzie walkout? Jest walkout. Chłop, S O. Serio? Serio? Po takim meczu dostaję Rubena Diasza po wczorajszym. Znaczy nie wiem kiedy oglądacie, ale środowy. Dzięki jej. Dzięki, dobiciem jeszcze bardziej.